Siema, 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 z tej strony kama0289, a ja was witam w kolejnym odcineczku z Rush Wars. A dzisiaj mam dla was dwie dobre nowiny. Pierwsza to jest taka, że wydamy 6,5 tysiąca diamentów na dzisiejszym odcinku, a druga, że możecie wygrać 6,5 tysiąca diamentów, a co musicie zrobić? Musicie być aktywni przez miesiąc pod każdym moim filmikiem, musicie po prostu dać łapkę w górę oraz komentarz, najlepiej pozytywny, ale to wszystko tak naprawdę zależy od was. I ja po prostu po upływie 30 dni wytypuję tego najbardziej aktywnego i dostanie Passive Card o wartości 200 zł, co tak naprawdę wiąże się z 6,5 tysiącami diamentów. A teraz to wszystko, kochani, i lecimy. To wszystko, to znaczy to wszystko odnośnie konkursu. A teraz przechodzimy do odcineczka, no i po prostu tak, kochani, przede wszystkim co byśmy musieli na wstępie zrobić, oczywiście otworzymy sobie Gold Packa. To będzie taki króciutki odcinek, ale kupimy sobie tego Gold Packa. Tak jest, kupione, mamy to już, kochani. Ogólnie chcę kupić właśnie 3 pakiety te, chyba że będą jakieś gorsze karty. No tak słabo, słabo z tymi kartami. Ale okej, kupimy jeszcze jeden ten pakiet. Bęk, dobra, dzięki. I chcę ogólnie przeznaczyć 2000 diamentów na golda, bo to jest dla mnie dosyć ważne. Ok, no i znowu w sumie mamy te same karty. Ok, ale kupimy sobie jeszcze raz ten pakiet. To już będzie tak, to już będzie ostatni pakiet, który kupimy tutaj. Gold Pack. Ok. Dobra, mamy to. I teraz sobie kupimy gemsy, ale żeby sobie kupić gemsy, to w sumie musimy zrobić tak. Znaczy gemsy, przepraszam, golda. Nie możemy kupić tego, ponieważ mamy magazyn pełny, to po prostu nie wiem, zrobimy sobie tu jakiś upgrade'a, zrobimy sobie upgrade'a tego. Ok, wydam 8 golda, żeby mieć tutaj na 0. Ok, spoko, mamy to. Tak, zaraz będziemy tutaj upgrade'ować, także wiecie, o co chodzi. No i teraz możemy piąty level, ok, spoko. I teraz możemy sobie kupić no, ten pakiet, który się chyba najbardziej opłaca. Ok, no i od razu, aha, nie możemy tutaj, musimy mieć szósty poziom. Dobra, i upgrade'ujemy tutaj, kochani, znowu tego, ponieważ tą postacią chcę grać, także wiecie, o co chodzi. Ok, upgrade'ik poszedł, bęk. W sumie jeszcze dobra, spoczko. No i lecimy kolejny, 800 to jeszcze nie jest jakoś tak dużo, także spokojnie możemy to zrobić. A wydaje mi się, że to jest fajna postać, która będzie tutaj kreowała moją grę. Ok. I teraz sobie tak, teraz sobie defensywę.
Na pewno to sobie musimy zupgrade'ować. Bang, bang, raz, dwa. To jest fajna wieżyczka, która przyda się na pewno na jakimś lepszym poziomie. Ok. Jeszcze raz możemy sobie zrobić. Bang. Dobra, mamy to. Teraz sobie zrobimy... Co my teraz mieliśmy zrobić? Mieliśmy zrobić sobie jeszcze tutaj Mortala. Mortal też się przyda na jakimś lepszym poziomie. Ok. I jeszcze raz upgrade'ik, spoko. I jeszcze raz, kochani. Dobra, dobra, nie będziemy tutaj więcej upgrade'ować, kochani, na tym odcineczku. Także pamiętajcie, musicie być aktywni pod każdym odcineczkiem, łapki w górę, komentarz przez 30 dni i wygrywacie Pajces Card o wartości 200 zł, także naprawdę warto. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcineczku. Myślę, że jutro. Do zobaczyska, hej, pa!